Cześć, z tej strony Granto2, a to jest poradnik, jak naprawić problem w The DaVinci Resolve programie do montowania pod tytułem The Fusion Composition at could not be processed successfully. I to jest problem związany właśnie z tym, że nie można wyrenderować filmiku, a dokładniej właśnie to jest nawet pokazane, że w piątej sekundzie. W moim case'ie to się wydarzyło wtedy, kiedy po prostu miałem jeden element tekstowy bardziej zaawansowany i po prostu Wam pokażę, jak rozwiązać ten problem takim obejściem, powiedzmy. Więc jeszcze raz udowodnię, że tak jest faktycznie. Jak widzicie, biorę sobie eksport, quick export, tak samo jest, jeśli dodajecie na kolejkę do renderowania. Ale tutaj sobie czekam i znowu zobaczycie właśnie, że w tej sekundzie to sfailowało, tej samej, więc błąd jest powiedzmy reprezentatywny, da się go zreprodukować. I teraz jak go naprawić? Rozwiązanie, jakie odnalazłem tak nawet samemu, to po prostu właśnie usuwałem po kolei elementy z timeline'u i zobaczyłem, kiedy mogłem już wyrenderować filmik i się okazało, że trafiło to na tekst tego typu, że jeśli usunąłem właśnie to, co teraz zaznaczyłem, to po prostu filmik się renderował. Więc pokażę Wam, jak obejść ten błąd w sytuacji, kiedy już poświęciliście czas na montowanie, to jest ważne. Więc klikacie sobie tutaj właśnie prawym przyciskiem myszy, bierzecie Render in Place. Tutaj nieważne, co wybierzecie, tak naprawdę bierzecie po prostu render, wybieracie sobie katalog, u mnie to jest po prostu render z katalogu projektu, wybieracie folder i on sobie po prostu wszystkie te teksty zamieni na klipy w tym momencie. No i jak już sobie zamieni, to zobaczycie, że teraz jest problem znowu z tego typu, że nie ma tej przezroczystości, co była wcześniej w tekście. Więc sobie bierzecie prawym przyciskiem myszy, Clip Attributes i tu sobie zaznaczacie po prostu Alpha Mode na Premultiplied i OK. No i wtedy, jak zobaczycie tutaj, normalnie już jakby przezroczystość powróciła w tych wyrenderowanych tekstach. Jeśli chcecie wrócić i edytować tekst z tym błędem, to możecie po prostu kliknąć Decompose to Original i wtedy znowu będziecie mieli do czynienia z tekstem. Natomiast ja udowodnię, że jakby ta zmiana zadziałała. Wezmę tutaj jeszcze tak naprawdę Quick Export jeszcze raz. Proszę save i teraz tak naprawdę pokażę Wam, że ten projekt się wyrenderuje po tej zmianie, tak, po tym fixie. No jak widać, udało się właśnie zmontować filmik, więc jakbyście mieli tego typu problem, to mam nadzieję, że Wam to pomogło. Trzymajcie się i też jak macie inne swoje fixy, to napiszcie w komentarzu śmiało pod ten błąd. Dzięki, trzymajcie się i do następnego.